Wczoraj miała miejsce duża awaria w Robloxie. Opowiem wam, co się wydarzyło. Wczoraj późnym wieczorem Roblox znowu miał awarię, która spowodowana była przeciążeniem Robloxa, ponieważ jak wiecie, mamy przerwę świąteczną i dużo osób, szczególnie wieczorami, szczególnie u nas wieczorami, a w Stanach w godzinach porannych, jest bardzo dużo osób i przez to też spowodowało awarię. Jak zobaczycie sobie, ja nakręciłem o tym film na moim drugim kanale Roblox-Brot 2. Zanim zaczniemy, chcę podziękować Szefiksowi za użycie mojego kodu BROTTV oraz Niespocony Exe za tego fanarta. Bardzo wam dziękuję. Wbijajcie na moje Discordy, link w opisie i w komentarzu, jeżeli chcecie umieszczać pracę. Wracając do naszej awarii, jak widzicie, awaria dotknęła wszystkie strefy, gdzie jest Roblox, czyli PC, komputer, aplikację mobilną, czyli telefony czy tablety, a także Xboxa. I słuchajcie, na przykład zobaczcie tutaj, mamy Weapons Fighting Simulator, ale nie można wejść. Mamy Unable to Verify, czyli tu było nie mogli, jakby niemożliwe jest zweryfikowanie, czy masz dostęp do tej gry. Taki był komunikat i przez to Roblox nie działał. Koniecznie dajcie znać, czy wy też, czy mieliście jakiś sposób, żeby wejść, wbić do jakiejś gierki, no bo ja nie mogłem. Nie mogłem na telefonie, czy nie mogłem tutaj w grze. Jednakże, słuchajcie, Roblox naprawił w miarę szybko. Ta awaria trwała przeszło godzinę, może troszkę więcej i Roblox po jakimś czasie naprawił tę grę. Miejmy nadzieję, w sobotę spodziewamy się aktualizacji. Dzisiaj będzie film o tym, Pet Simulator X. Miejmy nadzieję, że tutaj też nic się nie stanie jakiegoś takiego nie, wiecie, niezwykłego i Roblox czy Preston nie zniszczy nam Robloxa, bo to zwykle tak bywa. Do zobaczenia.